Cześć moi drodzy, z tej strony Konanek. Dzisiaj pokażę Wam filmik, który jest trochę inny niż normalnie byście znaleźli na moim kanale, ponieważ będzie to naprawa. I nie byle czego, tylko MacBooka Pro z 2015 roku, 15-calowego. Dlaczego? Dlatego, że moim hobby jest po prostu naprawianie różnych sprzętów i mam takiego znajomego, który poprosił mnie, czy bym mu nie pomógł. No i cóż, zgodziłem się. Jako że nie mam statywu do kamery, którą jest na razie mój telefon, no to za statyw posłużyły mi trzy puszki po farbie. <laughs> Także kawałek ekranu będziecie mieli non-stop wyczerniony, ponieważ no, chcę, żebyście się skupili na tym, jak naprawienie MacBooka może być proste. Pomimo tego, że wszyscy mówią, że ani w iPhone'ach nie da się zmienić baterii, a rozebranie MacBooka to już w ogóle wola Boga, panie, co pan gadasz, tego się nie da zrobić. No i też pokażę Wam, że Apple, no, pomimo tego, że ma jakieś tam fabryki, to nie korzysta tylko i wyłącznie ze swoich podzespołów, a nawet mogę stwierdzić, że połowa jego podzespołów to, znaczy połowa podzespołów, które siedzą w jabłuszkach, to nie jest od Apple'a. Także cóż, ja Was zapraszam do oglądania. No i spójrzcie teraz, moi drodzy. Mamy MacBooka Pro 2015 rok. No i moi drodzy, pomyślelibyście, że dysk jak dysk, no może być NVMe, super, a tu Samsung. <laughs> No dobra, przechodzimy do naprawy. Macie tutaj po prawej stronie pokazaną specyfikację tego właśnie MacBooka, którego rozbierałem. Znaczy, miałem dwa, ja wam pokażę coś pomiędzy, bo nie nagrałem dokładnie tego wszystkiego, ale tak. Chodzi o to, iż, moi drodzy, miałem wymienić w nim skrzydło, czyli tą część, która się otwiera i macie tam ekran. Zacząłem od przełożenia go na drugą stronę, żeby dostać się jakby od spodu, żeby odpiąć wszystkie kabelki. To żeby to zrobić, mamy 8 śrubek P5, to się nazywa Pentalobe. To jest taki specjalny wytwór Apple'a na potrzeby swoich sprzętów. I tak, 8 jest dłuższych, dwie są troszeczkę krótsze. Będziecie to widzieli na zdjęciu, które zaraz Wam wrzucę. No i tak, najpierw szukałem chwilę odpowiedniego śrubokręta i też Wam muszę powiedzieć, nie chcę tutaj, żeby wyszło znowu, że kogoś reklamuję, ale ja sobie dobierałem jakby narzędzia <clears throat> na podstawie, prawda, strony z ogłoszeniami, gdzie można kupić wszystko i nakupiłem sporo tych rzeczy, wszystkie są dobrej jakości, ale niestety Torxów nie mam na tyle twardych, żeby przetrwały MacBooka. Fakt, że tutaj są Pentalobe, to jest troszeczkę inny twór niż Torx, ale później doszedłem do pewnego momentu w tym pierwszym Macu, bo teraz widzicie rozbieranie drugiego, W tym pierwszym Macu doszedłem do momentu, gdzie musiałem użyć torksów i niestety moje się przekręciły, bo były z czegoś, czego nie można nazwać w ogóle metalem. I tutaj używam zestawu z dosyć popularnej strony za oceanem. U nas nie jest to aż tak popularne, no bo nie ma u nas tyle jabłuszek do naprawy, ale u nich normalnie są wszystkie poradniki, jak co naprawić. I oni też stworzyli swój zestaw narzędzi, także jeżeli będziecie chcieli, to się z wami podzielę, jaka to jest strona w następnym odcinku, bo uważam, że jeżeli to jest ogólnodostępne, to każdy powinien o tym wiedzieć, także wiecie, no, ja mogę komuś pomóc w naprawie sprzętu, bo mówię, dla mnie to jest hobby, ja to bardzo lubię robić. A teraz co widzicie na filmiku, to jest podnoszenie tej pokrywy ze spodu i w niej jest taki problem, że nawet jeżeli sobie podważycie wszystkie części, to macie takie dwa małe klipsy, które wchodzą w dwa miejsca. No i co teraz? Pierwsza rzecz, którą się robi po otwarciu jakiegokolwiek sprzętu elektrycznego, to odcina się prąd do niego. Czyli tutaj w tym przypadku widzicie, ja się siłuję trochę z nalepką, która tutaj jest, ale to złącze, które jest pod tą nalepką, to jest od baterii i je należy wypiąć. No wiadomo, teoretycznie nic się nie powinno zepsuć, ale praktycznie lepiej dmuchać na zimne, prawda? Zwłaszcza że sprzęt potrafi kosztować 5-6 tysięcy akurat ten. Znaczy tyle kosztował, jak był nowy, teraz ceny są troszeczkę niższe, aczkolwiek wiecie. <laughs> No i widzicie, jako że ja nie mam zachutych palców, to jest mi to dosyć ciężko zrobić, poza tym nie mam paznokci. A i musicie mi jeszcze wybaczyć, bo tam co jakiś czas będziecie widzieć mnie w klapeczkach, a to dlatego, że dalej robię remont u siebie i no cóż, nie chciało mi się za bardzo przebierać pod kątem tego filmu. Może jak już ogarnę wszystko sobie w mieszkaniu, to wtedy będę się bardziej jakby starał, żebyście nie musieli patrzeć na moje ohydne paluchy i będę zakładał rękawiczki czy coś takiego. No i teraz tak, przechodzimy do odpięcia karty sieciowej, ponieważ przewody biegnące z niej są jakby umieszczone na, znaczy idą do całego skrzydła. Tutaj teraz podnosimy taką gumową osłonę tych przewodów i jest jeszcze jeden przewód. Już Wam mówię, do czego on służy. Ten przewód, który teraz odpinam, jest od kamery. I jest on o tyle ważny, że jeżeli on będzie chociaż troszeczkę niewpięty, to teoretycznie będzie stykał, ale jeżeli na przykład, nie wiem, pukniecie w komputer, to może być tak, że kamera Wam się po prostu wyłączy, tak? A tego byśmy no, nie chcieli, zwłaszcza jeżeli naprawiam to komuś, bo wiadomo, ja swój sprzęt będę w stanie naprawić, jak mi coś tam przestanie działać po jakimś czasie, ale wiadomo, że dla kogoś to wolę to zrobić tak, żeby tego jednakowoż, no jakby to nazwać, żeby tego nie musieć poprawiać, tak?
No i teraz, moi drodzy, widzicie taką gumową osłonę, którą zdejmuję. To jest osłona do trzech śrubek, do trzech torksów dokładnie. I to są torksy T8. I tak, sytuacja wygląda tak, że te trzy główne torksy trzymają jakby jedną stronę zawiasu, więc mamy ich 6 do odkręcenia w przypadku, kiedy chcemy wyjąć całe skrzydło. Ja teraz odpinam przewód od matrycy. On jest wpięty w bardzo podobny sposób jak ten od kamery. I nie myślcie sobie, że tutaj są jakieś udziwnienia, bo to jest naprawdę, to wszystko jest tak standardowo podpięte, te złącza są praktycznie identyczne w każdym laptopie, no może to poza tym z baterią. Ale zanim przejdę do tych trzech głównych torksów, to tak, to odkręcam dwa torksiki T5, które trzymają takie jakby metalowe usztywniacze. T8 mamy 6, po 3 na każdą stronę. One trzymają całe skrzydło. Także wiecie, śrubek nie ma dużo, aczkolwiek złącz jest jeszcze mniej, także nie wiem, co wam mam tutaj opowiadać, bo to naprawdę nie jest skomplikowana rzecz. Możecie sobie tutaj popatrzeć na ten piękny dysk NVMe od Samsunga. W tej konfiguracji ma tylko 250 GB, ale wiecie, zawsze można dorzucić większy, tak? I mówię tutaj, wymiana dysku czy pamięci RAM to nie jest tak naprawdę duża rzecz, bo mówię, wystarczy odkręcić te śrubki Pentalobe, które trzymają tylnią osłonę i już właściwie macie dostęp do dysku twardego. Także wiecie, zawsze mnie to śmieszy, jeżeli ktoś mówi, że panie, Apple'a to się nie serwisuje i no bo szwagier kolegi, kuzyna, sąsiadki, opiekunki do mojego dziecka sprzed 50 lat, to on miał jednego iPhone'a i on znał kogoś, kto miał drugiego i panie, to bateria to się kończyła po jednym dniu i potem trzeba było ładować, a mnie Nokia 3310 to panie, to ona przez 2 miesiące działała bez ładowania. Także wiecie, no wszystko się da zrobić, tak? Ja na początku, że nie wiedziałem, że się nie da, to też zrobiłem w Macu i <laughs> działa do tej pory, nie? I teraz tak, ujęcie może nie jest najlepsze, ale jak mówiłem, nie mam statywu, ale też staram się wam pokazać jakby to od tej strony, którą ja widziałem. I teraz tak, odkręciłem sobie po dwie śrubki te Torxy T8 z każdego zawiasu i teraz odkręcam po tej ostatniej. Przekręciłem Maca na bok, dlatego że teraz jest otwarty. I chodzi mi tutaj o to, że tych zawiasów no nie byłem w stanie otworzyć, jakby ruszyć nimi, jak już miałem zdjęte skrzydło.
To jest dlatego, że teraz mamy podporę i te zawiasy dosyć mocno trzymają, także wiecie, żeby tam nic nie uszkodzić, to lepiej jest otwierać po prostu w ten sposób, postawić sobie Maca na boku, odkręcić te dwie pozostałe śrubki, które zostawiliśmy, po to tylko, żeby się dało wyjąć całe skrzydło, no bezproblemowo. Tutaj chodzi o to, że trzeba troszeczkę mocniej odchylić jakby do tyłu ten cały ekran i wtedy na spokojnie sobie odchodzą te piękne, prawda, te piękne zawiasy. Także mamy wyjęte skrzydło z jednego Maca, wcześniej rozebrałem drugiego. Także moi drodzy, no teraz tylko będziemy zakładać to skrzydło, które teraz zdjąłem do Maca, którego rozebrałem wcześniej, bo całe clue naprawy jest jakby przy tym, żeby wymienić matrycę, a że matryca kosztuje niewiele mniej niż całe skrzydło, a skrzydło miałem, znaczy ten mój znajomy miał na zbyciu, no to wiecie, skrzydło jest praktycznie nowe. Też ta osoba, dla której to jest naprawiane, wie, że to nie jest na nowiusieńkiej części, tylko na oryginalnej. I to też zaraz Wam omówię, jaka to jest różnica. Z tym, że wiecie, tutaj nie trzeba akurat było czekać na część i wszyscy są zadowoleni, a mówię, wyciąganie matrycy i przekładanie jej to jeszcze jest dodatkowe klejenie, jeszcze są dodatkowe śrubki, no to mało komu się chce robić. Tutaj widzicie, jak próbuję swoimi serdelkami jakby ruszyć te zawiasy, no to jest bardzo, bardzo ciężkie i mówię, ja się bałem, że po prostu coś uszkodzę i wszyscy doradzają jakby, żeby to robić na maczku. No i teraz sprawa, co to jest oryginalna część, co to jest zamiennik. Może tak, oryginalne części do iPhone'ów, Maców, iMaców, iPadów, do wszystkiego z jabłuszkiem, to są te części, które są z demontażu albo nowiusieńkich sprzętów, albo już używanych. Bo powiem Wam tak, Apple nie wypuszcza części zamiennych, tak naprawdę autoryzowanych serwisów jest bardzo niewiele i wiecie, sytuacja wygląda tak, że jeżeli ktoś Wam mówi, że naprawa będzie na oryginalnych częściach, no to jeżeli to nie są części używane, albo jeżeli rozebrał nowiuśkie jabłuszko, no to wtedy ok, ale jeżeli mówi Wam, że na oryginalnych częściach Wam naprawi, które kupił skądś, na przykład od Apple'a, to już wtedy kłamie, bo po prostu takich części nie ma. Natomiast jest opcja, aby trochę poszukać w internecie, co ja też zawsze robię, jak właśnie ktoś mnie prosi, żebym mu pomógł z naprawą iPhone'a, bo wiadomo, komuś się ekran stłucze, to nie chce płacić milionów za wymianę ekranu czy za nowy telefon.
Czasami się ludzie po prostu znajomi zgłaszają do mnie, czy bym im nie pomógł. Ja oczywiście za przysłowiową <laughs> flaszkę chętnie pomogę. I wiecie, ja wyszukałem dostawców, którzy są w stanie, od których ja jestem w stanie kupić części takie, jak idą na pierwszy montaż, po prostu z tej samej fabryki, z której Apple bierze swoje części i często są z nalepką, znaczy z nalepką albo ze stempelkiem jabłuszka, ale częściej są bez, dlatego że wtedy jestem w stanie tą część kupić o wiele taniej i cała naprawa jest po prostu o wiele tańsza, bo jeżeli w jakby autoryzowanych punktach sprzedaży albo naprawy chcielibyśmy naprawić sobie, nie wiem, stłuczonego iPhone'a, to wtedy za najnowszego wyjdzie wam, nie wiem, 1200 zł, 1300, podczas gdy ekran kosztuje 600 zł, 500 i to naprawdę OLEDy tyle kosztują, bo LEDowe są tańsze, o wiele tańsze. Do tego stopnia, że do iPhone'a 7 czy 8 ekrany jesteśmy w stanie kupić za nie wiem nawet do czego to przyrównać. Ja nie chcę też mówić o konkretnej kwocie, bo zaraz będzie, że za mało, czy za dużo, czy w ogóle wam nie pasuje, nie? Ale chodzi mi o to, że części nie są drogie. Robota przy tym jest bardzo przyjemna, bo miałem też okazję robić kilka Androidów i to była kompletna masakra. To jak sprzęty tam są zrobione, to jest... Wszystko jest na klej. Wiele z telefonów jest teraz tak robionych, oczywiście tych z Androidem, żeby wszystko przyklejać do ekranu, więc jeżeli chcecie zmienić baterię, to jest szansa, że się uszkodzi taśma od ekranu i wszystko, wiecie, weźmie w łeb. Także no, gorąco nie polecam. Jeszcze raz chciałbym Was bardzo przeprosić za jakby jakość mojej ręki, ale w momencie, w którym non-stop jestem albo ubabrany w silikonie, albo w jakimś kleju, albo w gipsie, no to wiecie, ciągle mam pod paznokciami brud i jakby nie mam kiedy tego wyciągnąć, bo doba jest troszeczkę dla mnie za krótka ostatnio i dlatego też moje filmy nie wychodzą już tak regularnie jak na samym początku, ale obiecuję, że to się zmieni, naprawdę. Chcę tylko zdać wszystkie egzaminy albo skończyć remont, to wtedy już naprawdę dużo czasu mi przybędzie. No ale cóż, wracając do maczka. Te dwa takie małe wyprofilowane metale, które są zamocowane na Torxa 5, one są w ten sposób wyprofilowane, żebyście nie byli w stanie się pomylić, jak one mają leżeć. One mają też tam taką jakby małą wypustkę, przypominającą trochę kulkę i ona wchodzi w takie specjalne zagłębienie, które ma. Także naprawdę nie pomylicie się, w którą stronę to powinno być. Oczywiście ja wiem, że wielu z Was powie, ale panie, mnie to nie stać na takiego Maca, bo to drogie sprzęty są. No cóż, mnie też nie stać, pomimo tego, że może chciałbym go mieć, bo mówię, praca na tym sprzęcie jest bardzo przyjemna i bardzo niekolizyjna, bardzo szybka. Ale wiadomo, cena tego sprzętu jeszcze jest dosyć zaporowa.
A nie chcę kupować Maca sprzed 10 lat, bo to nie ma sensu. Pomimo tego, że mógłbym w nim zmienić RAM na szybszy, czy dysk na szybszy, czy chociażby procesor mógłbym przełożyć. Tu nie o to chodzi. Chodzi mi o to, żeby teraz najbardziej tak naprawdę opłacałoby się kupić, jeżeli chodzi o używanego, to tego to się nazywa early, mid i late, czyli wczesny, jakby średni i późny. Wczesnego i średniego z roku 2015, bo to jest jakby najlepsza, jakby to nazwać, po angielsku to by było najlepszy price to performance, czyli wiecie, nie zapłacicie za dużo, a macie jakby najlepszą konfigurację dostępną za te pieniądze, które wydaliście i tak naprawdę, żeby dorwać taką konfigurację, jak tutaj widzieliście na zdjęciu, to trzeba naszykować coś koło 3,5 tysiąca czy 4, nie jestem do końca pewien, nie chcę was tutaj też wprawiać w błąd, nie chcę się pokusić, wiecie, o mówienie dokładnej kwoty, ale jeżeli chodzi właśnie o używane Maki, to ja się przynajmniej rozglądałem. Jeżeli znajomi się rozglądają, to polecam te z 15 roku, bo te późniejsze z 16, 17 miały małe problemy, które zostały wyleczone w roku chyba pod koniec 18. No wiadomo, pod koniec 18 to jest sprzęt za 6,5-7 tysięcy. I teraz widzicie moje serdelki tutaj naciskają na środek obudowy. To przez to właśnie, że są te takie dwa klipsy, które muszą się zakliknąć, jeżeli to wszystko chcecie dobrze złożyć. Także wiecie. Teraz pozostaje tylko wkręcenie tych ostatnich pentalobów. No i później będziemy sprawdzać, czy ten Mac się odpala. A jako że wiecie, ja lubię zobaczyć, czy to wszystko działa po mojej naprawie, no to zaraz się o tym przekonamy. No i tutaj widzicie, odpala się, także ja jestem bardzo zadowolony i naprawa nam nie zajęła wcale dużo czasu, a sprzęt już nie ma artefaktów na ekranie, ani martwych pikseli, także na pewno właściciel będzie zadowolony. No i teraz, moi drodzy, wystarczy, żebyśmy sprawdzili, czy laptop się włącza i czy cały ekran działa. Jak widzicie, wszystko pięknie działa, także wspólnie naprawiliśmy jednego maczka, drugiego tam poza kamerą złożyłem. Także cóż, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Myślę, że takich filmów się będzie u mnie pojawiało jeszcze trochę. Nie wiem, czy na statywie z puszek po farbie, ale zobaczymy. W każdym razie, tak jak mówiłem, jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Ja Wam bardzo dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia. Cześć!